10 najlepszych psów dla aktywnych. Bardzo często podkreśla się, czy też można powiedzieć ostrzega, że dany pies jest bardzo aktywny, potrzebuje bardzo dużo ruchu, ponieważ dla wielu osób może to być spory problem. Dziś jednak pomówimy właśnie o takich psach. O psach, które są aktywne, które posiadają duży temperament i właśnie są to psy świetnie nadające się do ludzi aktywnych, ludzi, którzy chcą, żeby ich czworonóg, ich pies był właśnie takim chętnym do ruchu psem. Oczywiście lista ułożona w sposób losowy. To, że pies jest na pierwszym, na 10. miejscu czy na piątym, nic nie znaczy. Ale od początku. Pierwszy pies to owczarek niemiecki, czyli pies bardzo inteligentny, uwielbiający ruch i wysiłek umysłowy. Świetny pies pracujący, potrzebujący sporo zajęcia i dużo naszego czasu. Są to psy oddane, lojalne, potrafiące być genialnym stróżem. Ta duża inteligencja, chęć do nauki i naprawdę duże nastawienie na to, żeby z nami współpracować, czyni z owczarka niemieckiego psa, który jest świetnym wyborem nie tylko dla osób aktywnych, ale też dla osób, które potrzebują psa, który się dużo nauczy, zrobi to bardzo szybko i bardzo chętnie. Tutaj trzeba jednak zaznaczyć, że owczarek niemiecki to nie jest wcale pies, który bez naszej pomocy czegokolwiek się nauczy. Wiele osób o tym zapomina, a owczarek niemiecki, jak każdy pies, potrzebuje wychowania, prowadzenia i nauki. Dopiero wtedy staje się tym genialnym, legendarnym towarzyszem. Drugim piesem jest owczarek belgijski. Pies bardzo, bardzo aktywny, wymagający niewiarygodnie dużo ruchu. Te wymagania, jeśli chodzi o zaspokojenie tej potrzeby ruchu względem właścicieli, w przypadku owczarka niemieckiego są duże, ale w przypadku owczarka belgijskiego są wielokrotnie większe. Do tego owczarek belgijski to też genialny pies pracujący. Bez pracy, bez zajęcia zaczyna stwarzać problemy. Pies wesoły, lubiący być z nami jak najwięcej. Ta nasza obecność jak zawsze jest bardzo mu potrzebna. Do tego pies będący świetnym stróżem i jeśli znajdzie się naprawdę w bardzo aktywnej rodzinie, to może być też psem rodzinnym. I do tego genialny pies sportowiec. Jednak nawet dla niektórych z nas, nawet dla tych bardzo aktywnych osób, owczarek belgijski może być psem zbyt aktywnym. Wielkość to 54-64 cm i 20-30 kg. Tutaj nie wspomniałem o wielkości owczarka niemieckiego, a ten to od 55 do 65 cm i od 22-25 kg do 40. Trzecim psem jest Doberman. Pies wymagający doświadczonego przewodnika, potrafiącego go wychować i prowadzić, a równocześnie zaspokoić właśnie tą jego bardzo dużą potrzebę ruchu. Ponieważ Doberman to też pies, podobnie jak wcześniej wymieniane, które tą potrzebę ruchu ma na bardzo wysokim poziomie. Dobermany bardzo mocno wiążą się z opiekunami, mogą być nawet od nas zazdrosne. To jest kolejny dobry stróż, jednak jego na przykład stosunki z innymi psami raczej wypadają średnio. Oczywiście Doberman nie jest takim strasznym psem, jak nadal niektórzy uważają. Tutaj jednak duża rola wychowania, duża rola socjalizacji, prowadzenia i wtedy naprawdę Doberman potrafi być genialnym psem dla aktywnych, ponieważ to jest taki prawdziwy atleta. Czwartym psem jest border collie. Obok owczarka belgijskiego chyba największy pracuś, pracoholik wśród dzisiaj wymienionych psów. Pies wymagający bardzo dużo ruchu, wręcz trzeba nauczyć go odpoczynku, na co kiedyś zwróciła mi jedna z komentujących, a o czym nie wspominałem, a to jest bardzo ważne, ponieważ border collie może być psem, który nie będzie potrafił nawet odpocząć, tylko non-stop by się ruszał. Do tego jest to pies uważany za najinteligentniejszego psa na świecie. Uwielbia wspólną pracę z człowiekiem, zawsze wesołe, zawsze chętne do zabawy, dobrze dogadujące się z dziećmi. Tutaj trzeba jednak wspomnieć o bardzo częstym i nachalnym takim okazywaniu uczuć, co może niektórym z nas przeszkadzać, oraz o silnym instynkcie zaganiającym. Do tego pies, który źle znosi samotność. 15-20 kg. No i znowu przeoczyłem, w przypadku Dobermana wyświetliło wam się na ekranach, ale to jest od 32 do 45 kg i więcej. Piątym psem jest husky. Chociaż tutaj można by wymienić inne psy pociągowe, takie jak malamuty czy samojedy. Husky to pies przyjacielski, uwielbiający ludzi, ale tu trzeba wspomnieć nie taki ideał, jak się niektórym wydaje. To jest jednak pies, który też wymaga wychowania, prowadzenia, żeby nie sprawiać problemów. Oraz oczywiście duża potrzeba ruchu. Ten pies naprawdę te kilka godzin dziennie jest w stanie się ruszać i musimy mu zapewnić ten ruch. W przeciwnym wypadku zaczną pojawiać się problemy, on po prostu będzie uciekał, będzie niszczył. Uwaga też w przypadku huskiego na kontakty z innymi psami. Nie nadaje się też na stróża, on jest zbyt przyjacielsko nastawiony do ludzi. No i oczywiście to, co wspomniałem, one nie mogą się nudzić. No i w porównaniu z tymi wcześniej wymienionymi, to husky jednak psem nie jest stworzonym do nauki. Owczarek niemiecki, belgijski, Doberman, border collie to są psy, które uwielbiają naukę i współpracę z człowiekiem. Husky jest troszkę inny. Wielkość 50-60 cm, 16-27 kg. Na szóstym psem, a raczej psami są wyżły. Oczywiście mowa tutaj o wyżłach w typie wyżła kontynentalnego, czyli pies myśliwski, a raczej psy myśliwskie, ponieważ jest ich kilka rodzajów, ale łączą je wspólne cechy. Uwielbiają ruch, uwielbiają pracę, Kochają całą rodzinę, ale mają sporo swojego zdania, chociaż nie w taki przeszkadzający sposób. Wymagają czasu na wychowanie, prowadzenie, a wtedy dla wielu z nas, zwłaszcza dla osób, które potrzebują psa myśliwskiego albo psa bardzo aktywnego i sprawnego, potrafią być takim psim ideałem. No ale trzeba zwrócić właśnie uwagę na silny instynkt myśliwski. No to jednak charakter taki jest. Siódmy pies to labrador. Legendarny pies rodzinny, który może być też świetnym psem dla osób aktywnych, dla nawet bardzo aktywnej osoby, dla bardzo aktywnej rodziny. Ponieważ w rzeczywistości labrador potrafi być świetnym właśnie towarzyszem takiej osoby. Może nie jest najszybszym, najsprawniejszym, ale jest psem, który tak przez bardzo, bardzo długi czas może coś robić, nawet w miarę intensywnie. Pies wesoły, przyjacielski, pies, no chyba każdy słyszał o labradorze, ale musimy to właśnie powiedzieć. Zły stróż, zbyt lubi ludzi, uwielbia wodę, niekiedy ten instynkt myśliwski może troszkę przeszkadzać. Wychowanie też nie jest trudne, ale trzeba pamiętać, że źle wychowany labrador to oczywiście problemy, ale pies naprawdę potrafiący być świetnym towarzyszem aktywnej osoby. Ósmym psem jest dalmatyńczyk. Niestety psy troszkę zapomniane, psy, które no nie są tak często spotykane, jak właściwie byśmy tego chcieli, zwłaszcza osoby, które interesują się psami. Jest to pies o wielu bardzo fajnych cechach charakteru. Przyjacielski, towarzyski, potrzebuje dużo naszej obecności, uwielbia zabawę. To genialny pies dla aktywnej rodziny, mającej dla niego czas. To jest takie połączenie dużej inteligencji, dużej potrzeby ruchu, chęci współpracy z człowiekiem i bycia po prostu z człowiekiem. Można powiedzieć, że to taki troszkę łatwiejszy w wychowaniu, w prowadzeniu łaciaty owczarek niemiecki. Dziewiątym psem jest owczarek australijski. Świetny towarzysz dla aktywnych, lepiej jednak dla tych troszkę bardziej doświadczonych opiekunów. Psy radosne, uwielbiające współpracować z ludźmi, bardzo podatne na szkolenie, potrzebujące dużo zajęcia i kochające ruch i pracę z człowiekiem. Czyli ideał dla osób aktywnych. Do tego wygląd owczarka australijskiego dla wielu z nas też jest bardzo bliski ideału. Dziesiątym psem jest bokser. Pies niewiarygodnie wszechstronny. Bardzo podobny pod tym względem do owczarka niemieckiego. Uwielbia ludzi, pies aktywny, inteligentny, chętny do nauki, bardzo dobry stróż, dobry pies pracujący, jednak też pies, podobnie jak owczarek niemiecki, potrzebujący konsekwentnego, dokładnego wychowania i tylko w rękach osoby aktywnej, ale i wiedzącej, jak ją wychować, jak go wychować, ją albo jego, będzie psem genialnym. Tylko że oczywiście to wychowanie też nie jest wcale takie trudne. Od 53 do 63 cm, 25-32 kg. No tutaj zauważyłem, że dzisiaj jakoś te podawanie wielkości wagi mi się niestety zapomniało, no ale oczywiście na ekranach to macie. Więc wszystkie te wymienione psy potrafią być genialnymi towarzyszami dla osób aktywnych, dla osób nawet bardzo aktywnych. Pamiętajmy tylko, że wybieramy psa aktywnego, chętnego do ruchu, kochającego ten ruch, musimy mu go zapewnić. To nie jest tak, że wybieramy takiego psa, później nie zapewnimy mu tego ruchu, jest wszystko ok. Nic nie jest ok, ponieważ pies w przypadku tych wszystkich wymienionych psów, jeśli nie będzie miał tego ruchu tyle, ile trzeba i czasu, ponieważ te wszystkie psy potrzebują naszej obecności, wtedy pojawiają się problemy. Bardzo niefajne problemy. I oczywiście pies jest nieszczęśliwy. A ten, kto wybiera psa i później powoduje, że jest nieszczęśliwy, no to nie powinien nawet o tym myśleć. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne listy, zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.